Hejka, Wasza ulubiona seria pewniaków e, będzie dzisiaj kontynuowana, bo dzisiaj właśnie trygonometrię sobie ogarniemy, tak żebyśmy mniej więcej wykonali takie zadania, które najczęściej co roku pojawiają się na maturze. Jeżeli chodzi o trygonometrię i podstawę, to mocno tutaj ten zakres się nie zmienia, więc ja będę Wam dawała oczywiście zadania z matur i będę mówiła, z którego roku dany, dane zadanie jest i będziemy sobie krok po kroku je tłumaczyli. Myślę, że wykonanie tego zadania, tego filmiku w zasadzie całego razem ze mną, bardzo ułatwi Ci podejście do trygonometrii, do faktycznie matury, do której się przygotowujesz, bo kilkadziesiąt wykonanych zadań, czy kilkanaście w naszym przypadku, tutaj troszeczkę mniej, na pewno dużo sobie powtórzysz, ale jest to takie, słuchajcie, minimum, także nie opierajcie się tylko na tych pewniakach, zdecydowanie trzeba ogarniać tutaj całe działy, troszeczkę więcej zadań wykonać i będzie super. Dobra, przechodzimy do pierwszego zadania, zobaczcie sobie. To zadanie jest akurat z maja dwa tysiące dziesiątego roku. Zobaczcie, to jest takie standardowe zadanie, kiedy mamy podane, ile wynosi sinus, a my mamy policzyć wartość jakiegoś wyrażenia, w którym znajduje się akurat kosinus kwadrat alfa. Dla przypomnienia jest coś takiego jak jedynka trygonometryczna, sinus do kwadratu alfa plus kosinus do kwadratu alfa daje nam zawsze jeden. I teraz, co możemy z tego wnioskować? Że kosinus kwadrat alfa to jest inaczej jeden minus sinus kwadrat alfa, jak sobie to zamienimy. I teraz wartość tego naszego wyrażenia, tutaj wracając, to będzie dwa minus i teraz kosinus kwadrat to jest jeden minus sinus kwadrat alfa. Dzięki temu nie musimy tak naprawdę obliczać, ile wynosi kosinus. Wiele osób tak to właśnie zadanie robi, że sobie liczy z jedynki trygonometrycznej, ile to jest kosinus i podstawia. Ale można to zrobić jeszcze prościej, słuchajcie, zobaczcie, podstawiliśmy sobie i teraz pamiętajcie, że oczywiście zamieniamy znaki na przeciwne w momencie, kiedy, w momencie, kiedy opuszczamy y, nawias i mamy jeden dodać sinus kwadrat alfa i teraz możemy sobie podstawić nasz sinus alfa, to było trzy czwarte, czyli mamy jeden dodać dziewięć szesnastych, czyli to jest dwadzieścia pięć szesnastych. Finalnie już ten nasz ostateczny wynik mamy. Jaki tutaj najczęściej pojawiał się błąd? No nie zauważacie tego kwadratu. A czasami ten kwadrat jest, a czasami go właśnie nie ma i trzeba być tutaj ostrożnym. Także to było zadanie właśnie z maja dwa tysiące dziesiątego roku. My teraz wykonamy sobie takie zadanie bardzo podobne, tym razem z maja rok później, dwa tysiące jedenasty. Wiem, że to jest dosyć odległy, sobie możecie pomyśleć, rok i po co tak stare zadanie robić, ale uwierzcie mi, że warto, dlatego że tak naprawdę one się cały czas powtarzają i na tych najbardziej typowych oczywiście my się będziemy tutaj opierać. Wcale ten zakres się mocno nie zmienia, więc tym bardziej istotnym jest robienie sobie tego typu zadań. I takie zadanie jest właśnie już... Aha, nie przesunęłam Wam tego, czekajcie.
Hop, teraz mamy widoczne. Dobra, spróbujemy sobie je zrobić. No i tutaj już będziemy wykorzystywali właśnie też jedynkę trygonometryczną, ale mamy policzyć, ile to jest sinus. Więc znowu ten sam wzór, który już znamy, sinus do kwadratu alfa plus kosinus do kwadratu alfa daje nam jeden. Słuchajcie, pod kosinusa wstawiamy sobie pięć trzynastych, a więc to trzeba podnieść do kwadratu, bo to był kosinus kwadrat. No i obliczamy sobie z tego. I teraz tak, znowu jedynkę zapiszcie sobie jako sto sześćdziesiąt dziewięć sto sześćdziesiąt dziewięć, tak żebyśmy mieli po prostu wspólny mianownik. I te sto sześćdziesiąt dziewięć odejmiemy sobie dwadzieścia pięć i wyjdzie nam sto czterdzieści cztery. Czyli sinus do kwadratu alfa to jest sto czterdzieści cztery sto sześćdziesiąt dziewięć. Zatem rozwiązania, pamiętajcie, że są dwa. dwanaście trzynastych lub sinus alfa to minus dwanaście trzynastych. Słuchajcie, są takie sytuacje, w których em, czasami wybieramy to ujemne rozwiązanie na podstawie bardzo rzadko, ale to jest wtedy, kiedy jest napisane, że kąt alfa jest na przykład rozwartokątny, ale jeżeli my wiemy, że on jest ostry, to wiemy, że w pierwszej ćwiartce, czyli dla wszystkich kątów ostrych, wszystkie funkcje trygonometryczne są dodatnie, czyli dwanaście trzynastych. Taką odpowiedź mamy w A i B, więc jeszcze trzeba policzyć tangens. W Waszych tablicach maturalnych macie taką informację, że tangens alfa to jest sinus przez kosinus, czyli tak naprawdę to jest sinus, czyli te dwanaście trzynastych razy odwrotność, razy kosinus, czyli nie razy pięć trzynastych, tylko trzynaście piątych, bo ja już tą główną kreskę ułamkową zapisuję jako mnożenie. No i wychodzi nam dwanaście piątych, czyli taką odpowiedź mamy w odpowiedzi właśnie A. Bardzo y, schematyczne zadanie. Schematyczne na zasadzie tak często się pojawia, że chciałam je też z Wami tutaj przerobić, tak żebyście mogli sobie przećwiczyć, bo ilość tego typu zadań po prostu nie zliczę. Naprawdę nie zliczę, ile razy się pojawiła. Więc jeszcze sobie spróbujemy zrobić tym razem z czerwcowej matury dwa tysiące trzynastego roku. Takie zadanko zaraz Wam tutaj wyświetlę. Podobne do tego, co robimy teraz. Także przesuniemy sobie troszeczkę ten ekran, żeby było widać. Dla niektórych z Was w momencie, kiedy pojawia się ten tangens i ten wyrażenie, które mamy policzyć, jest dosyć skomplikowane, no to właśnie pasowałoby zapisać nam to troszeczkę w innej postaci. Czyli Sinus to jest jedna trzecia. Wartość wyrażenia. No to piszemy. Słuchajcie, przed chwilką sobie powtórzyliśmy, że tangens to jest sinus przez cosinus, czyli sinus alfa przez cosinus alfa. Przepraszam Was, coś mi się tutaj ścięło. Niestety troszeczkę mi choroba dopadła, ale mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Jeżeli się czegoś dowiesz, to ja będę wdzięczna za łapeczkę w górę i za subskrypcję, bo oczywiście dużo tutaj kontentu będzie dla, dla maturzysty. Coraz więcej, z miesiąca na, na miesiąc coraz więcej. Zobaczcie, jak sobie podstawicie w odpowiednim momencie sinus przez cosinus pod tangensa, to tutaj pamiętajcie, że tak naprawdę jest jedynka, więc na krzyż może się nam to skrócić i od razu możemy policzyć, że to jest jeden plus jedna trzecia, czyli po prostu, że to będą cztery trzecie. Ok? A więc też dosyć fajne, fajne zadanie. Yy, dobra, wiecie co, czas na takie zadanie z punktem, które też często jest i zrobimy sobie tak, że ja Wam wrzucę to zadanie. To jest maj dwa tysiące piętnasty, tak Wam mówię, jeżeli ktoś chce sobie zapisywać właśnie, jakie zadania wykonuje, to, to mu się ta informacja przyda, szybciej je sobie odnajdzie. E, trochę blisko, ale zobaczmy, damy tak, żeby było dobrze widoczne. Ok, my mamy policzyć tangens. Mamy policzyć tangens kąta alfa. No i teraz w Waszych tablicach, w sumie sobie je odpalę, żeby Wam to wkleić, żeby Wam te informacje tutaj wrzucić. Jest bardzo fajna rzecz. W zasadzie tam jeden do jeden wszystko się kopiuje, jak takie zadanie się pojawia, więc nie zapomnijcie, że to, co teraz wrzucam, jest dosłownie w Waszych tablicach, w których możecie korzystać. I teraz zobaczmy. Tangens to jest y do x, czyli nasz punkt ma współrzędną najpierw minus cztery, później pięć. Normalnie to jest odczytanie punktu z układu, więc myślę, że to jest jasne. No i teraz, żeby policzyć tangensa, tangens alfa, to będzie y do x, czyli pięć do minus cztery, czyli po prostu minus pięć czwartych, czy ten minus damy sobie przed w liczniku, czy w mianowniku, to nam nic nie zmienia, więc całe to zadanie tak naprawdę, które sobie zrobiliśmy, ono jest po prostu typowo wzięte z Waszych tablic, więc nie zapominajcie, że to macie, bo to jest bardzo łatwe zadanie i też nie zliczę, ile razy się pojawia na maturach, bardzo często. Dlatego zwracam też tutaj i dlatego to zadanie właśnie w pewniakach maturalnych mm, dałam. Ok, czyli liczenie sinusa, liczenie kosinusa, kiedy mamy sinus, liczenie sinusa, kiedy mamy kosinus, liczenie tangensa, kiedy mamy sinus i kosinus. Myślę, że jest dla Was jasną informacją. Pamiętajcie jeszcze, że jest coś takiego jak przybliżanie kąta, czyli na przykład są pewne kąty, których my nie znamy, na przykład sinus czterdzieści i tak dalej, i to wtedy robimy sobie z takiej tabelki na końcu tych tablic odczytywania, bo nie mam akurat tego zadania przy sobie, ale chciałam jeszcze zwrócić uwagę na, na takie inne zadania, które będziemy robić z wzorów redukcyjnych, też które macie w tablicach, a które też są do matury podstawowej bardzo ważne. Także już Wam tutaj wyrzucam to kolejne zadanko i myślę, że te najważniejsze zadania będziecie mieli już wszystkie w jednym miejscu, także jak ktoś każde potrafi rozwiązać, to super, to oznacza, że jakiś zakres materiału został szeroko wykonany, a jeżeli te zadania są dla Ciebie trudne, które dzisiaj wykonujemy, czyli to taką totalne minimum, to warto byłoby przemyśleć i to jak najszybciej. Najlepiej jakiś kurs maturalny. Mamy też u nas, um, u siebie na stronie e, taką ofertę. Aktualnie w styczniu możesz kupić kurs za minus pięćdziesiąt procent. Tam już lecimy etapami, ok? Tam lecisz sobie krok po kroku, zadanie po zadaniu i dopiero wykonujesz te najtrudniejsze zadania. Także wydaje mi się, że dla osoby, która ma problemy tutaj z trygonometrią lub z innymi działami jak geometria, może funkcja nawet kwadratowa, różnie jest, to serdecznie zapraszam, bo aktualnie z kodem kurs pięćdziesiąt kupisz kurs za minus pięćdziesiąt procent, tam cały zakres, pięćdziesiąt godzin wideo dla Ciebie. Jest to super fajna rzecz, dlatego że możesz sobie każdą lekcję wysłuchać tyle razy, ile tylko będziesz chciał. Także mega polecam. A już tutaj przejdźmy do tego ostatniego zadania, które sobie wspólnie wyjaśnimy. Co się tutaj dzieje? Ok, um, mamy dwa sinus kwadrat osiemnaście plus sinus kwadrat siedemdziesiąt dwa. No i co nam się tutaj nie zgadza? Zobaczcie, nie zgadza nam się to, że mamy kąt osiemnaście stopni, mamy kąt osiemnaście, a tutaj mamy siedemdziesiąt dwa i za dużo nie możemy aktualnie zrobić, ale było coś takiego, że sinus dziewięćdziesiąt stopni minus jakiś kąt alfa, z tego nam się zrobi kosinus alfa. I teraz zobaczcie, jak od sinusa dziewięćdziesięciu stopni odejmiemy sobie osiemnaście, to razem daje nam to siedemdziesiąt dwa stopnie, prawda? Czyli to, co mamy tutaj podkreślone w poleceniu. Czyli tutaj to, to na środku, co podkreśliłam. W związku z wzorem redukcyjnym to nam zamienia się na kosinusa i kąta osiemnastu stopni. Dzięki temu, słuchajcie, możemy sobie zapisać to wyrażenie jeszcze raz, tylko zamiast tego, co podkreśliłam, piszemy, że to jest kosinus osiemnaście. Oczywiście ten wzorek, który tutaj wezmę właśnie w czerwoną ramkę, to jest wzór redukcyjny i on jest w tablicach. Macie ich troszeczkę, bo na kosinus też jest wzór redukcyjny.
I może też on być, czyli to by było wtedy cosinus dziewięćdziesiąt stopni minus alfa równa się sinus alfa. Jest ich troszeczkę więcej, warto sobie to też właśnie powtórzyć. Tu było do kwadratu, więc dopisuję ten kwadrat i zobaczcie, co nam dalej powstaje. Mamy to samo, więc możemy to do siebie dodać, czyli po prostu wyjdzie nam z tego dwa kosinusy kwadrat osiemnaście. Możemy wyciągnąć sobie dwójeczkę przed nawias. Wtedy zostanie nam sinus kwadrat osiemnaście stopni plus kosinus kwadrat osiemnaście stopni. Teraz uwaga. Jeżeli dodajemy ze sobą sinus kwadrat osiemnaście i kosinus kwadrat osiemnaście, to tak naprawdę to jest jedynka trygonometryczna. Tylko zbyt często zrobicie zadania właśnie z jedynki trygonometrycznej na alfie i nie widzicie tego, że to jest jedynka trygonometryczna. Ale tam był alfa, alfa symbolicznie oznacza po prostu ten sam kąt, czyli jeżeli tu mamy osiemnaście i tu mamy osiemnaście, to razem zgodnie z jedynką trygonometryczną, którą używaliśmy w poprzednich zadaniach, to razem daje nam jeden, czyli wynik to będzie dwa. Super, dobra, no to świetnie, udało nam się to zrobić. Słuchajcie, um, przypominam, że trwa właśnie promocja z kodem kurs pięćdziesiąt na nasze kursy maturalne. Ja ze swojej strony dziękuję, obserwuj koniecznie nasz profil, bo też dużo darmowych treści, jeżeli chodzi o matematykę rozszerzoną i podstawową, pojawia się tutaj regularnie na kanale. Także dzięki i do usłyszenia, mam nadzieję, na kursie.